Jak szukać tanich biletów lotniczych? Lot z Poznania do Barcelony w dwie strony za 45 euro, Wrocław-Rzym w dwie strony za 37 euro, czy Warszawa-Paryż w dwie strony za 32 euro. Jak szukać tanich biletów lotniczych? Podczas filmu poznasz 4 moje ulubione portale, z których korzystam, bukując bilety na samolot, a po obejrzeniu będziesz wiedzieć, jak skutecznie z tych portali korzystać. Zaczynajmy! Od czego chciałbym tutaj zacząć, to informacja, że aby znaleźć prawdziwe perełki, czyli naprawdę tanie bilety lotnicze, to trzeba raczej dostosować swój urlop czy wyjazd do biletu, a nie odwrotnie. Mam tutaj na myśli, że mamy urlop powiedzmy od 14 lipca, to nie jest tak, że siadamy przed komputerem i szukamy taniego biletu przykładowo na Maltę właśnie 14 lipca. Jeśli chcemy lecieć naprawdę tanio, to trzeba najpierw znaleźć bilet, a później do niego dostosować swój urlop. Idealnie byłoby mieć zatem elastyczne daty urlopu, czyli powiedzmy, że szef wie, że chcecie jechać przykładowo we wrześniu i dacie mu znać, jak już będziecie znać sami dokładne daty. Wtedy można szukać lotów w szerszej perspektywie czasu, co często pozwala znaleźć tańszy bilet. Ja mam kilka stron, na których szukam biletów lotniczych. Działają one nieco inaczej, dlatego każda ma swoje własne zalety, dlatego lubię używać ich wszystkich. W zależności, czy szukam lotu w obrębie jakiegoś okresu czasu, bo już wiem, kiedy będę miał urlop, czy może szukam z dalszą perspektywą biletów na za kilka miesięcy, używam jednej lub drugiej strony internetowej. Jedną z tych stron jest kayak.pl. Ta strona ma super opcję eksploracji, czyli nie wiemy jeszcze gdzie ani kiedy byśmy chcieli lecieć, po prostu wpisujemy limit, jaki chcielibyśmy przeznaczyć na bilety i ewentualny czas podróży. No i oczywiście lotnisko, z którego chcielibyśmy rozpocząć podróż. Pokaże nam się mapa z połączeniami lotniczymi z ceną biletów w zakresie, jaki podaliśmy. Daty tutaj będą bardzo rozbieżne i mogą to być loty za miesiąc, za 6 miesięcy, jednak maksymalnie do roku czasu. Możemy tutaj też podać dokładne daty naszego urlopu i wtedy zobaczyć, gdzie w tych dokładnych datach możemy polecieć i za ile. Jest jeszcze trochę opcji wyszukiwania, jak na przykład loty w konkretnym miesiącu. Możemy wybrać przykładowo czerwiec i czas, jaki ma trwać nasza podróż, a pokażą nam się loty w tym przedziale czasowym w czerwcu. Na wybrane loty, co do których jeszcze nie jesteśmy przekonani, możemy stworzyć alert cenowy, podając adres e-mail. Kiedy cena lotu się zmieni, zostaniemy automatycznie o tym fakcie poinformowani. Drugą porównywarką lotów, z których lubię korzystać, jest skyscanner.pl.
Na tej stronie można także szukać lotów z konkretnego lotniska w bliżej nieokreślone miejsce. Tutaj natomiast podajemy, jaki termin nas interesuje lub ewentualnie możemy ustawić cały miesiąc. Wybierając jakiś miesiąc, w którym chcielibyśmy wybrać się w podróż, pokaże nam się lista z lotniskami i cenami lotów w to właśnie miejsce. Klikając konkretne miasto, otworzy się kalendarz i będziemy widzieli cenę lotu w konkretnym dniu tego miesiąca. Jest to dla mnie bardzo wygodna forma szukania lotów, bo kiedy już wiem, że przykładowo we wrześniu mam urlop i bym gdzieś może wyskoczył na kilka dni, ale jeszcze nie wiem gdzie ani w jaki konkretny dzień, to mogę zobaczyć listę z najtańszymi biletami do różnych miast, a klikając w konkretne miasto zobaczę ceny biletów w całym miesiącu. Dzięki temu mogę dopasować lot w taki sposób, aby jak najbardziej mi odpowiadały daty i cena. Na skyscanner.pl można też dodać alert, klikając pod wyświetlanymi lotami w przycisk Śledź ceny. Inną stroną, z której zdarza mi się skorzystać, jest edreams.com. Strona nie ma w swoich opcjach języka polskiego, ma natomiast dość rozbudowane wyszukiwanie. Chodzi mi mianowicie o to, że można na niej wyszukiwać nie tylko loty, ale także hotele, wynajem aut, transport z lotniska, czy nawet activities, czyli jakie rozrywki, jakie miejsca możemy zwiedzić w danym mieście. Można powiedzieć, że jest to portal do wyszukiwania i organizowania wakacji. Szukając przykładowo transportu w Londynie, pokazało mi wiele opcji, były nawet tanie autobusy, nie tylko taksi. Natomiast szukając transportu z lotniska w Katanii, gdzie niedługo się wybieramy, pokazały mi się tylko taksówki. Nie wiem, czy po prostu nie ma tam transportu autobusowego z lotniska, czy może portal po prostu nie ma wszystkich form transportu w swojej ofercie. Ostatnią, ale wcale nie gorszą porównywarką lotów, której używam, jest Google Flights, czyli Google Loty. Porównywarka Google ma też opcję eksploracji, coś podobnego do strony Kayak. Można na niej wybrać, a raczej nie wybierać miasta docelowego, a wtedy na mapie wyświetlą się tanie loty do różnych miast. Można też wybrać konkretny miesiąc, w którym chcemy gdzieś polecieć, podać długość podróży, czy ma być to wyskok na weekend, na tydzień czy na 2 tygodnie. Strona znajdzie nam takie połączenia i wyświetli je na mapce. Jako czas podróży, jeśli wybierzemy weekend, to portal może nam przedstawić loty na przykład od soboty do poniedziałku lub od czwartku do niedzieli. Wszystkie będą jednak zawierały w sobie weekend, ale czasami będzie trzeba dodać dzień lub dwa z urlopu. No ale oferty mogą być naprawdę ciekawe i możemy przykładowo polecieć z Wrocławia do Londynu i z powrotem za 120 zł. Szukając lotu, kiedy wybierzemy konkretne miasto, które nas interesuje, po kliknięciu na datę rozwija się kalendarz z cenami lotów w konkretnych dniach miesiąca, czyli coś na wzór tego, co oferuje Skyscanner. To, co podoba mi się w Google Loty chyba najbardziej, to to, że możemy wybierać kilka lotnisk, z których chcemy lecieć. Jeżeli mieszkamy przykładowo w Zielonej Górze, to mamy 3 lotniska do wyboru, które znajdują się w podobnej odległości. Mianowicie mamy Wrocław, Poznań i Berlin. Zatem możemy wprowadzić te 3 miasta, abyśmy mogli porównać, skąd będzie dla nas najodpowiedniejsza data lotu, jak i cena.
I was worried You blow my reputation. But I figured it's not on me. Yeah.
Kolejny genialny pomysł Google Loty to wprowadzanie destynacji nie tylko jako konkretne miasta i lotniska, ale możemy wybrać całe regiony, kraje, a nawet kontynenty. Przykładowo jako kierunek możemy wpisać Wyspy Kanaryjskie i otrzymamy ceny biletów na wszystkie lotniska na Kanarach. Możemy wpisać Wielka Brytania, a pojawią nam się ceny biletów na wszystkie lotniska w UK. Oczywiście na wszystkie lotniska, na które latają samoloty z miejsca, które wybraliśmy jako lotnisko czy też lotniska startowe. Możemy jako cel wpisać na przykład Ameryka Południowa i pokażą nam się loty na cały kontynent. Moim zdaniem zagranie genialne ze strony Google'a. Co mi się jeszcze podoba, to to, że możemy przekierować się na stronę przewoźnika, aby dokonać rezerwacji. Ja zawsze najpewniej się czuję, jeśli bilet kupię na stronie linii lotniczych, a nie na stronie pośrednika. Niektóre linie pozwalają także na rezerwację poprzez portal Google Loty, ale jest też możliwość przeniesienia się na stronę linii lotniczych, mamy więc możliwość wyboru.
I'm like a golden crown royal and
Zdarzyło mi się niestety znaleźć fajny lot w dobrej cenie, ale po kliknięciu w link, aby zarezerwować bilet, już na stronie przewoźnika cena była zupełnie inna. Niestety zawsze wyższa, bo jeszcze nie trafiłem tak, aby się miło zaskoczyć, a zawsze raczej trafiałem z uczuciem rozczarowania. Nie wiem do końca, czym jest to spowodowane. Najprawdopodobniej jest jakieś opóźnienie z synchronizacją cen z przewoźnikiem. Być może algorytm na stronie przewoźnika już zmienił cenę, jednak nie została ona jeszcze zaktualizowana w Google Loty. Na szczęście nie zdarza się to często, a to, że aby zarezerwować lot przechodzimy na stronę przewoźnika, jest tutaj moim zdaniem dużym atutem, bo mamy zawsze pewność co do ceny, jeśli widzimy ją na stronie linii lotniczych. Fajną opcją, którą posiada każda z wymienionych przeze mnie porównywarek lotów, jest Multicity, czy też po polsku wiele miast. Można w ten sposób zaplanować podróż, w której wyruszamy z jednego lotniska, następnie zamiast wracać w to samo miejsce lecimy do kolejnego miasta i stamtąd dopiero wracamy do domu lub dodajemy kolejne miasto jako cel pośredni naszej podróży. Jeśli ten film okazał się przydatny, pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Jeśli lubicie podróżować, to znajdziecie na nim informacje, jak zorganizować wycieczki na własną rękę do wielu ciekawych miejsc, takich jak Barcelona, Londyn, Teneryfa, Rzym, Malta, Amsterdam i wiele innych. Znajdziecie na nim także filmiki z ciekawymi miejscami do zwiedzania w wielu lokalizacjach lub gdzie się zatrzymać. A jeśli lubicie nagrywać filmiki z waszych wakacji, to znajdzie się także co nieco o sprzęcie do nagrywania i montowania filmów. Tradycyjnie już serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu w filmie. Pamiętajcie o kciuku w górę, jeśli film się Wam podobał i zapraszam Was na kolejne odcinki, które w miarę możliwości powinny teraz pojawiać się co czwartek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!